Jednym z takich ważniejszych potrzeb człowieka to potrzeba wolności, ale potrzeba też poczucia bezpieczeństwa, zdrowia. To nam towarzyszy i to jest wpisane w nasze życie. I o tym mówi dzisiejsza Ewangelia. Mówi o kobiecie, która 18 lat cierpiała. Cierpiała, ponieważ była opanowana przez ducha, złego ducha, który ją męczył. I nagle Jezus w dniu szabatu, kiedy nie wolno było nic robić, Jezus wtedy uwalnia tę kobietę. W szabat można było wykonywać tylko określone czynności, które były spisane, na co Jezusowi zarzucono, że jest 6 dni w tygodniu, kiedy można pracować. Jest dzień święty, kiedy tego nie należy czynić. Jezus, że tak powiem, odpowiada na tą ciętą ripostę równie ostrym stwierdzeniem, wypominając faryzeuszom, tym uczonym w piśmie, ich fałszywość, ich obłudę. Mówi, a wy nie odwiązujecie wołu w szabat? Nie wykonujecie tych czynności, które są konieczne, które trzeba uczynić? I mówi to, co ta kobieta cierpiała 18 lat, czy nie należało jej dziś uwolnić? Potrzeba właśnie wolności i radość tej kobiety, która staje się wolna, jest czymś ponad tym, co my sobie planujemy, ustalamy czy określamy pewnymi zasadami. Jezus wielokrotnie ukazuje, że prawo jest dla człowieka, a nie człowiek dla prawa. Trzeba nam stanąć właśnie w tej synagodze, przyjrzeć się i być uczestnikiem tego, co dokonuje Jezus i zastanowić się, jak ja zachowam się wobec tego wydarzenia, które Jezus uczynił, wobec tego egzorcyzmu, tego wielkiego cudu, który daje wolność. Jak wiemy, ludzie obserwujący to wydarzenie mieli różnorakie podejście. Natomiast ja, czy ja potrafię widzieć człowieka? Czy ja pochylam się nad biedą, czy też trudnością konkretnych ludzi, którzy żyją w moim otoczeniu?
Zastanów się i powierz Jezusowi swoje życie i swoją drogę, a On sam będzie cię uzdrawiał i czynił wolnym w twoim życiu. Amen.